Zwolnienie z W F U w ESce Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Czesław Mozil.
Głośniej, głośniej, żeby było, wiesz, głośno auto.
Tak, słucham.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czy to jest, czy to jest tuning?
E, Serwis samochodowy, tak, słucham.
O, to dobrze, bo ja przepraszam, bo ja dzwonię z samochodu, bo wiozę w tej chwili biskupa Czesława. Proszę pani, czy u was można zrobić mały lifting samochodu?
Lifting to znaczy?
To znaczy chodziło nam, żeby do Forda Focusa jeden cztery L włożyć siedzenia z innego auta. Z Bentleya Continental. Czy da, da radę?
Nie da rady.
A co jeszcze chciał ojciec biskup? Kino domowe, tak?
PlayStation trójkę, żeby można było grać z tyłu.
PlayStation trójkę da radę? To jest taka moda z Watykanu, bo oni mają podpisaną umowę na PlayStation, nie może być to drugie.
Dobrze, zrobimy wszystko.
Poduszki są w takim Fordzie Focusie?
Że...
Poduszki powietrzne?
Tak.
Tak.
Tak, wszystko zależy, w jakie wyposażenie i który rok produkcji samochodu.
Powietrze, żeby było z Lichenia, dobrze?
<laughs> Dobrze będzie.
Dziękujemy bardzo.
ESKA Rock. Zwolnienie z W F U.